Urząd Miasta w Działdowie dziękuję za wszystkie nominacje. Bardzo Wam dziękujemy, że pamiętacie o nas. My również pomagamy. A pomagamy dla sześcioletniego Teofila, któremu ratujemy wzrok. Do tego filmu będzie dołączony link, na który wejdziecie, będziecie mogli również dokonać wpłaty. Marku. Kochani, jesteście gotowi? No to uwaga. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pomaganie to wielka przyjemność. Dlatego nominujemy MOSiR Działdowo, Szpital Działdowo, tancerki od pani Joasi Kolk i wszystkich kibiców Dekorglass Działdowo. Dziękujemy.